Do pudełka wrzucę jej placuszki. To są bardzo proste placuszki, więc stwierdziłam, że Wam to pokażę. Potrzebujemy trzy banany, trzy duże jajka i trzy łyżki mąki. Możecie sobie całą tą masę albo zblendować, albo ugnieść widelcem. Jeszcze można dorzucić pół łyżeczki proszku do pieczenia, wtedy one będą bardziej puszyste, ale to nie trzeba, to jest tak, jeżeli ktoś chce po prostu. Też fajnie wyjdą bez tego proszku. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś, jak Charlie była mniejsza, to robiłam jej placuszki z serka homogenizowanego, ale od jakiegoś czasu już robię właśnie z banana i wychodzą bardzo fajnie. I taką zblendowaną masę wylewamy sobie na patelnię. Jeżeli mamy taką nieprzywierającą, no to możemy bez żadnego tłuszczu, a jeżeli nam przywiera, no to możemy dać albo masło klarowane na spód, albo oliwę z oliwek i fajnie one wyjdą. To chyba nie ma sensu pokazywać.
Jesteś tutaj chyba już z godzinę.
Kurde no. Ciasto zrobiłam chyba za rzadkie, bo one w środku są yy, płynne. Nie wiem, jak to się stało, ale wiesz co, bo to jest jak się robi na przykład y, banan, właśnie tam mąka i, i serek homogenizowany, nie?
A.
To to jakoś wychodzi, wychodzi zawsze. A to ta płynna konsystencja jest po prostu i dlatego powinna być gęstsza.
Ja ci powiem, o co chodzi. Ja ci... To na pewno. Pamiętaj, ja teraz próbowałem tego naleśniczka, on jest bardzo dobry w smaku, ale nie dam sobie ręki uciąć, że to powinno być tak w środku, więc nie możemy dać to Charlie. <laughs> Będzie brzuszek bolał. Jest takie ryzyko, nie możemy sobie ryzykować.
To jest chyba surowe, tak? W środku.
Tak mi się wydaje. Nie wiem, bo w smaku jest dobre. Jakbyś mi to podała, to bym pomyślał, jakieś płynne w środku nie są złe.
Nie mam, nie mam więcej bananów, tak bym zrobiła jeszcze raz masę, chyba że do tego dołożę coś, ale co? Nie no, nie mam bananów. Za, za rzadkie, ja słyszałam, że jak jest za rzadkie ciasto, to nie wychodzi czasami.
Słyszałeś? <laughs> Nie, naprawdę w smaku jest bardzo dobre, ale no tego nawet pokaż.
No. Dobra, dupa, ja beznadziejne.
No nie, no to jest płynne.
Ale herbatę za to mi dobrą jej zrobiłam. Proszę.
Do, na tenis?
Mhm. Umyłam przed chwilą wszystko. Herbata wyszła. Może placuszki nie do końca się udały, ale jestem obrotna, sprytna i podjechaliśmy do pobliskiego fajnego sklepiku, w którym e, są pyszne naleśniki, więc je przełożę tutaj.
Powiesz, że zrobiłaś?
Nie, następnym razem naprawdę się postaram bardziej i zrobię chyba z tego po prostu serka.
No to ci wychodzi. Tylko żeby coś przegryźć.
Tadam!
Mama przysz... Mama ugotowała.
To są bardzo proste placuszki, więc stwierdziłam, że wam to pokażę.